Rozdział sto osiemdziesiąty siódmy. Ułani w opałach. Dopiero kiedy dzień wzeszedł, zrozumieli ułani, że wgalopowali w trudną sytuację. Pluton Koczego siedzi w domku przy spirali idącej do miasta, porucznik Dziewicki niżej zresztą umieścił się w fantastycznym schronie olbrzymie na dwadzieścia osób. Okazuje się, że siedzi się w tym schronie jak mysz w pułapce. Patroliki wysyłane od razu zalegają. Pyk, pyk, odzywają się karabiny strzelców wyborowych niemieckich siedzących tuż nad głową. Olbrzym schron, w którym siedzi porucznik Dziewicki, ma otwór wejściowy w stronę Piedimonte. Był przez Niemców pomyślany jako schron wyczekiwania, do którego Niemcy są strzelani ze swoich górujących stanowisk. Dwóch ułanów pada u wejścia od dwóch krótkich pyknięć karabinów niemieckich. Straszno i dziwnie siedzieć w tym pudełku, schronie zawieszonym w huku i podmuchach śmierci. Godziny wtedy starczą za miesiące, dni za lata. Po wszystkim inni wychodzą ludzie. I to jest urok wojny, trudny do zrozumienia. Ten nagły przyrost w człowieku sumy życia, jak nagły wzrost rośliny poddanej fakirskiemu zabiegowi. Ot, choćby ten, najmłodszy w schronie, siedemnastoletni Połosak. Do Jangi Julu w Rosji dobrnął jeszcze w strzępach uczniowskiego mundurka. Piętnastolatek wówczas utrzymujący rąbaniem w lesie chorych matkę i brata. Nie, nie czuł się dobrze pod Monte Cassino, kiedy rozwarło się piekło jedenastego maja. Do samego końca bitwy patrzył w jej pożogę szklanym wzrokiem. Roślina, w której w drobnym ułamku czasu ma wezbrać chlorofil, jakiemu normalnie dany bywa cały czas. I tu, w tym schronie, rozkwitł. Wie, jakie pociski lecą od nieprzyjaciela, kiedy wybuchną. Jest kilku nowicjuszy. Poucza ich. Patrzą w młodzika jak w tęczę.
Promienieje z niego młodość, pewność, temperament. Znalazł w schronie po Niemcach medalik na łańcuszku. Matce pośle, cieszy się. Ułani kolejno pełnią służbę obserwatorów przy L K M-ach. Trudno ich zmienić, bo lufy strzelców wyborowych wiszą nad schronem. Kto raz wyjdzie, długo musi nieraz na zmianę czekać. Połosak umie wybierać chwilę, wyskoczyć z wodą, z żywnością, z amunicją. Nie kręć się, mówią. Stary żołnierz nie da się zabić, odpowiada. I rzeczywiście jest starym żołnierzem. Łączności z wysuniętym w przód plutonem podporucznika Koczego nie ma. Kapral Benz podejmuje się pójść na ochotnika. Kapral Benz opiekuje się młodym ułanem Krukowskim, który go kocha niemal jak ojca. Chłopak przeczuwa nieszczęście. Co chwila wysuwa się z bunkra. Gdy dowódca się odwrócił, wyskoczył. Wrócił, wołając, że o pięćdziesiąt metrów Benz leży ranny. Dosięgła go bestia zjadliwa, strzelec wyborowy. Sanitariusz Kuźnicki poprawił torbę, poszedł. Ogień niemiecki był tak intensywny, że nie było szans. Kuźnicki zabrał spod skarpy kariera i podsuwa się tylnym biegiem. Tylko go nie najedźcie! Krzyczy ze schronu blady Krukowski. Kuźnicki już jest przy Bencu. Wysiłkiem, który w takich chwilach się zjawia, wrzuca umierającego, zmarł potem w szpitalu, na kariera. Tymczasem rusza patrol. W nim Krukowski, który otrzymuje od strzelca wyborowego ciężki postrzał w nogę. Sanitariusz Kuźnicki opatruje opiekuna i pupila. Idzie do schronu zameldować, że są ciężko ranni, że należy ich natychmiast ewakuować. Nie pomaga opaska Czerwonego Krzyża. Czyha bestia zjadliwa. Kuźnicki pada ze strzaskanym ramieniem. Bunkier pozostaje bez sanitariusza. W plutonie sąsiednim jest nie lepiej. Pluton obsadził się w domku o wywalonych oknach, nad którym górują Niemcy, z odległości dwudziestu metrów. Sekcyjny kapral Mazur, zmieniający posterunki, zmuszony jest raz po raz wyskakiwać pod ogień. Ale i w samym domku nie jest bezpiecznie. Każdy nieostrożny ruch w wybitym oknie ściąga ogień. Kapral Mazur jest zziajany, podniecony uganianiem się za swymi ludźmi. W pewnej chwili pocisk moździerza rąbnął w róg domu. Ułan Więckowski, straciwszy głowę, podskoczył do okna i chciał dać susa w stronę nieprzyjaciela. Kurwa mać! Wczepił mu się w nogę Mazur. Giń tu razem z kapralem! Ledwie go ściągnął. Niemal równocześnie seria niemiecka poszła w okno.
A więc wprowadzony nocą do miasta batalion spadochroniarzy działa. Powtórzenie polskiego, przypisek mój, Melchior Wańkowicz, natarcia tą samą metodą, wczorajszą, nie dałoby prawdopodobnie sukcesu, stwierdza z zadowoleniem niemiecki sprawozdawca. Tego dnia, dwudziestego pierwszego maja o godzinie trzynastej przyjeżdża oficer łącznikowy z korpusu. Kapitan dyplomowany Weiss z upomnieniem, aby wobec silnego oporu nieprzyjaciela nie zdobywać miasta, lecz jedynie wiązać Niemców w Piedimonte i osłaniać północne skrzydło posuwającego się doliną Liri trzynastego Korpusu. To ponowne ostrzeżenie korpusu również ma pozostać bez rezultatu. Od dwóch już godzin trwa natarcie. Niemcy ze zdumieniem poczynają się zastanawiać, o co chodzi. Szef sztabu dywizji spadochronowej potem przyzna, że w pierwszym dniu polskiego natarcia dywizja odnosiła jeszcze wrażenie, że chodzi tu tylko o próbę natarcia rozpoznawczego, przy którym sam nieprzyjaciel nie oczekiwał sukcesu wtargnięcia do miejscowości. Natarcie tego drugiego dnia walki, dwudziestego pierwszego maja, poczęło się w południe. Jest to wielki dzień trzeciego szwadronu. Osiem czołgów z samym dowódcą szwadronu, kapitanem Kuczuk-Pileckim, ma uderzyć na Piedimonte, wypełniając lukę między ułanami i piechotą, zaś reszta, pod dowództwem jego zastępcy kapitana Michułki, ma to uderzenie wspierać natarciem wzdłuż drogi numer sześć. Po wczorajszych doświadczeniach niejednemu ściska serce. Podchorąży Kunyk, który za kilka godzin polegnie, podbiega do podchorążego Niemczynowicza. Razem byli w Rosji w podchorążówce. Razem cały czas w szwadronie. Więc jakże? Przecie człowiek na miesiąc, nawet wyjeżdżając, nie wyrusza bez pożegnania z przyjacielem. A podchorąży Kunyk wie, że to na zawsze. Serwus, Jaśku, już was pewno nie zobaczę. Dowódca rozkazał wypełnić czołgi amunicją ponad etatową pojemność. Po sto trzydzieści jeden pocisków działowych na czołg. Rejon ładowania przez cały czas jest obkładany ogniem. Ręce latają chłopakom, jak na filmie przyspieszonym. W rezultacie pół szwadron kapitana Kuczuka miał w ośmiu czołgach tysiąc czterdzieści osiem sztuk amunicji do dział i sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćset sztuk amunicji do C K M-ów. Kapitan Kuczuk-Pilecki ustanawia, kto po nim będzie obejmować kolejno dowodzenie w razie wypadku. Porucznik Jurowiecki, podporucznik Glica, podporucznik Jabłczyński. Pozostaje zgrać się z ułanami. Nad mapą w ciasnym bunkrze pochyleni kapitan Kuczuk-Pilecki i porucznik Dziewicki, dowódca szwadronu ułanów.
Nacieramy, mówi raźnym głosem Kuczuk. Porucznik Dziewicki, który widział już panikę, którego żołnierze posmakowali już gorzkiego smaku wojny, mówi: dobrze wam w pancerzach. Ale moi ludzie, czy kapitan docenia obecność strzelców wyborowych? Porozbijamy wprzód ich stanowiska. Rada w radę postanawiają władować na szóstego, podporucznika Teklińskiego, aby wskazywał cele i ustrzegł wysunięty w przód pluton Koczego od ostrzeliwania przez własne czołgi. Umówiono się poza tym, że po dojściu czołgów na miejsce i nawiązaniu kontaktu osobistego z dowódcą piechoty, wstrzeliwać się będzie do celów wskazanych przez piechotę. Czołg kapitana. Pozostałe czołgi naprowadzają tylko w tym czasie działa na cel. Po wstrzeleniu się kapitan poda celownik, po czym nastąpi wykonanie nawały ogniowej.